Siema i to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Podpisaliśmy się hakera, ale nie wiem, czy na dobre. A to dopiero w Roblox. Dobra, mamy tutaj tą sławę. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, żeby być na bieżąco z każdym filmem, filmami, filmami i shortami, pomyliłem się. W ogóle, co tu się... Bartek? Kaszu? Co tu się stało w klubie? Odpust dalej jest. Mnie się coś chyba, nie wiem. Ja nikogo nie powywalałem. Tylko jak ktoś... Patrzcie, tutaj musiałem go. Patrzcie. Patrzcie, jak nazwa. A ty, a ty zaraz papa. No bo on tutaj nam takie rzeczy pisał. Ktoś... Teraz sobie zobaczymy. Ośmiolatki, no! Czekaj. Adami. Adamin? Na tu osiem lat. Czekaj. Admin. Jak ja? A ma tu osiem lat? To co z tego? dziewięć. Się pomyliło. Żartuję w następnym roku, ale już można powiedzieć, że ma dziewięć. Hmm. Admin. Ale kto, kto admin? Do mnie?
And the burning continues.
W ogóle dzisiaj sobie pogram tym nowym skinem. Więc sobie jakieś może misje wykonamy. Dobra, możemy sobie na, na tym. Kto wie. Ale zawróciło ten lob. Aha, jeszcze nie. A jak ja wchodziłem do Brawla, to to... Okej. Okay. O kur... O Jezu, jak... Tylko musimy... Haha. Ale dobra. O nie!
Dalej. Ja tu będę czekał, będę na nich czaił. I... Ja, ja mogę się tepnąć? O nie, nie mogę. Okej. To jest easy. Okej. O nie. Przegram. Przegram później. Nie, tą Star Shelly. Ja daję ocenkę tej Star Shelly. Nie wiem, tak mocna piątka. Mocna piątka. Mogli jeszcze to zrobić lepiej, ale... Nie, siódemka. Siódemkę daję. No bo jest bardzo fajny. No nie bardzo. Tylko no jest fajny. Yy... Dobra, na, napiszmy gra ktoś. Gry, a... Kurde. Ja, widzowie, mnie jeszcze wywaliło. Widzowie! Gra. Ktoś. Gra ktoś. Kurde, jest znak zapytania. Gra ktoś? Dobra. Ona z Polski? Co? Trwa aktualizacja. To wie, nie pogramy. W inne aplikacje mogę... Widzowie, chyba z tego odcinka to na tyle. Spróbuj ponownie, bo... O! Trwa aktualizacja aplikacji Brawl Stars. Spróbuj ponownie później. A teraz później? Widzowie, ja nie wiem, co się dzieje. Ja nie wiem. Gra ktoś? I tam tu jest te znaki zapytania.
A ja mam go w przyjaciółach tego? No. Ten jest w ogóle Af... Anes. Af Anes. Jak, jak jest po angielsku gra? Ale nie. Leon dwa tysiące dziewięć. Yy, dobra. Get to jest graj? Stop, wejdziemy sobie. Dobra, ale zaraz sobie angielski. A, a, a. Angielski. Jak po angielsku jest angielski? Get. Widzowie. A właśnie to jest taka przecena. Patrzcie. sto dziewięćdziesiąt gemów za Amber. Amber. Ja muszę sobie trochę pozbierać. Ja, jak będzie Amber za jednego gema, a tylko mi będzie jeden żeton, to ja, to ja nie, nie kupuję za gemy. Kupuję za te żetony. Jeszcze osiem minut, dobra widzowie. Sobie popatrzymy na mój klub. A w ogóle prawie jestem dziennik bitwy, nie to. Patrzcie. Prawie jestem w tej tabeli. Chcę Polski. To co jest? Okej, na bulo to nie. Tylko patrzcie. Tyle mi brakuje. Ja muszę być w tej tabeli. Muszę, muszę, muszę. A nikt, dobra. Dobra, chyba kończymy ten odcinek i zaraz wam wrzucę z Minecrafta. Nie wiem, czy w ogóle będzie, ale nie, dobra. Nie wrzucam żadnego Minecrafta. Może takim cudem jutro. Widzowie, na razie z odcinkami to na tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba, nara.